Hej, witajcie, siemaneczko, z tej strony Karol, kanał dla Gentlemana, kolejny tydzień, kolejny film. Znowu lecimy z tym tematem. Ach, jak mi brakowało tego nagrywania. Jak już widzicie, na ten moment zostajemy tutaj. Oczywiście za parę tygodni znowu Was zaskoczę zmianą tła, znowu będzie to coś innego, ale nie to najważniejszą gra rolę, jak ja zawsze mówię. Dziś będziemy znowu w tematyce kosmetyków do włosów, ale to nie będą zwykłe linie, to nie będą zwykłe kosmetyki i standardowe zapachy. Uderzymy dzisiaj w coś nietuzinkowego i nowego na rynku. Niedawno cała linia Grease All end All od marki Lockharts miała swoją premierę na sklepie w w w kropka dla gentlemana kropka p l. Jeśli jeszcze nie widzieliście tej całej linii, sprawdźcie sobie linki w opisie. Te pomady są stworzone jako ukłon Steve'a Lockharta, właściciela i twórcy marki Lockharts, w stronę death metalowej muzyki, ciężkiej metalowej muzyki. Każda z pomad odnosi się do odpowiedniego stylu death metalu czy metalu, a ciekawostką jest dodatkowo to, iż na pudełku znajduje się kod Q R, Q R, który możemy zeskanować i on nas przenosi do listy wybranej przez Steve'a z danego typu death metalu i metalu. Także nie dość, że dostajemy kosmetyk, to jeszcze otrzymujemy muzykę. Zapraszam Was dzisiaj na recenzję pomady Water Based Goon Grease, czyli to będzie Musical Death Metal od Lockharts Apothecary. Jeśli chodzi o kwestię tej marki, o Lockharts już słyszał nie jeden z Was, no i myślę, że rynek już jest na tyle im przesiąknięty, że te pomady mają już jakby swój poziom i już każdy wie, że jeśli słyszy Lockharts, to wiemy, że mamy do czynienia naprawdę z produktami typu premium. Ta linia przynosi nam trzy pomady. Najpierw mamy Water Based Goon Grease, który był niedawno miał premierę, lekka zmieniona forma, o nim będziemy dzisiaj rozmawiać. Drugą pomadą jest Oil Based Original Goon Grease, czyli taki klasyczny grease, klasyczny połysk, łatwość wyjmowania, tak jak powstawał oryginalny Goon Grease, czyli to miała być woskowa pomada z bardzo łatwym wyjmowaniem. I nowością i premierą w tej linii jest pierwsza pomada od Lockharts, tak zwany Unorthodox Water Based, czyli nieortodoksyjna pomada wodna. Bazą jest woda, ale mamy na drugim miejscu woski i tak dalej. O nich też oczywiście po kolei będę rozmawiał. Dzisiaj skupimy się na tej pierwszej, czyli na Water Based Goon Grease. Jest to pomada na bazie wody i oczywiście każdy słoik jest okraszony wyjątkową grafiką. Jak widzicie w przebitkach jest to postać Goona, tak? Ten Goon jest to postać stworzona, jakby nie patrząc, przez samego Steve'a Bo no, miałem przyjemność z nim porozmawiać i popytać go po kilka kwestii, bo chciałem też im Wam je przedstawić. Goon jest to osoba, która hmm, niekoniecznie wyróżnia się sportowo w drużynie, na przykład hokejowej, tak jak Steve to określił, ale jako że on był największy, to najlepiej się bił i o to chodziło, na niego mówili Goon i stąd powstała ta postać. To jest taka pierwsza dzisiejsza ciekawostka. Na pewno ich będzie więcej, ale poczekajcie do samego końca filmu. Mam nadzieję, że ta niespodzianka Was nie ominie i będziecie zadowoleni. Kolejnym elementem, który wyróżnia pomadę, jest kolor. Oczywiście kolor jest typowym gunowym kolorem zielono-niebieskim, takim, no jakbym to powiedział, morskim. O, morski oddaje to idealnie. Następny element to zapach, ale o tym wszystkim będziemy rozmawiać. Słoik. Sam słoik jest to plastikowy słoiczek, sto trzy przecinek dziewięć grama, czyli sto cztery gram produktu. Sam produkt, czyli ta konsystencja i aplikacja jest bardzo kleisty. Jest to taka konsystencja kisielu, zbitego kisielu, bardzo łatwo się wyjmuje, bez najmniejszego problemu się rozciera. I mi się wydaje właśnie, że na tym nam wszystkim zależy, kiedy mamy do czynienia z pomadami typu water-based, tak? Czyli typowe żel typy, które mają nam dawać połysk, chwyt. Nie do końca ten chwyt ma być plastyczny, ale ma nam trzymać tą fryzurę. Podstawą moich recenzji jest zawsze zaczynanie od zapachu. W tym przypadku, uwierzcie mi, zapach jest moim zdaniem najlepszą kombinacją, jaką do tej pory Steve wydał na rynek. Zazwyczaj u Steve'a, u Lockharta, marce Lockharts, były to zapachy raczej takie tendencyjne, no nie powiedziałbym tendencyjne, ale klasyczne. Mięta, jakieś, wiecie, dodatki czy podróby zapachów perfum, tak jak na przykład ma pomada Paradox czy Avent, Aventas, Aventus, wiecie, no to są takie nawiązania do tego, ale tutaj zapach został stworzony specjalnie dla tej pomady. Skupia się głównie na ostrych, egzotycznych przyprawach. Znajdziemy tam oud wood, czyli drzewo oudowe, znajdziemy też tankowca, taką roślinę, która ze względu na zawartość dużą kumaryny bardzo słodko pachnie. Dodatkowo znajdziemy linię, nutę drzewa różanego i wszystko jest to okraszone naprawdę w bardzo, w bardzo oryginalną i ciekawą kompozycję, która po roztarciu na dłoni ze spokojem nam się utrzymuje. Oczywiście ze słoika pachnie zajebiście. W momencie, kiedy przerwiemy tą pierwszą warstwę, bo ten zapach nie jest zawsze do końca oddawany, kiedy pomadę otrzymujemy na początku, bo ta warstwa, która się zetnie, wiecie, tej galarety, ona go przytrzymuje, więc zawsze warto zapach dopiero ocenić w momencie, kiedy sobie wyjmiemy tą pomadę. Taki mój tip. I naprawdę, kiedy używam ten produkt, no gdzieś mniej więcej od półtorej tygodnia, codziennie jako tako testuję wszelakiego rodzaju metodami, przykuwa do mnie jedna uwaga. Uwaga jest taka, iż ten zapach jest bardzo Trwały, ale nie dokuczający, nie dokucza nam praktycznie w ogóle, a gdzieś tam od czasu do czasu, jak wiaterek nam zawieje, to gdzieś nam musnie nosek i to mi się bardzo podoba. To jest zapach, konsystencja i aplikacja tego produktu. Mówiłem już o tym, jest to żel type, czyli żelowa, kisielowa, łatwo się wyjmuje, łatwo rozciera. Jak wprowadzanie we włosy, Steve sam obiecał, iż ta formuła Goona praktycznie składnikowo nie jest zmieniona, ale proporcje niektórych składników jest zmniejszona liczba P V P, a jest dołożona P E G czterdzieści, jakbyśmy to nazwali, ze względu na to, iż poprzedni Goon, ten oryginalny Water Based Goon, był troszkę, jakby on się troszkę płatkował, kruszył. Było dużo uwag ze względu na to, jak się wprowadzał on w suche włosy, więc teraz Steve wyciągnął wnioski z tych opinii, z tych filmów, które miał i dodał, troszkę zmienił proporcje tych produktów. Składowo to się nie zmieniło, czyli mamy klasyczny water base z dodatkiem olejów, z dodatkiem oleju rycynowego i wosku pszczelego, a reszta klasyka, polimery, jakieś inne rzeczy, ten klasyczny wodniak, który też da nam te nawilżenie mimo wszystko, bo olej rycynowy, bo jednak wosk pszczeli jest dodany. To wprowadzanie jest dzięki temu łatwiejsze, bez najmniejszego problemu, w wilgotne włosy żaden problem, w suche włosy nie było też również żadnego problemu, żeby jakieś szarpanie wystąpiło i tak dalej. Nie będziemy tego tutaj, nie zaznamy. Sam produkt sam w sobie naprawdę zasługuje na wysokie oceny pod tym kątem. Chwyt. Kolejna kwestia, ten chwyt, mimo tego, że tutaj mamy do czynienia z żel type'em, czyli typową pomadą wodną, ten chwyt jest nadal plastyczny. Jak zwrócicie uwagę na te przebitki, nie jestem uzależniony od tego, że muszę namoczyć grzebień wodą i przeczesać tą głowę grzebieniem namoczonym wodą, ponieważ dłonie same w zupełności wystarczą, aby przeczesać i ponowić ten chwyt, ale powiem Wam otwarcie, i tak, i tak ten chwyt utrzymuje się cały dzień, bez najmniejszego problemu, do dwunastu godzin. Na drugi dzień nawet próbowałem oczywiście wytrzymać tą pomadą przez noc, nie myłem głowy, rano wystarczyło tylko lekko zwilżyć włosy, nawet mniej niżeli porównywałem w jakichś innych pomadach wodnych i bez problemu restylizujemy tą fryzurę. Jeśli chodzi o połysk, no tu mamy do czynienia z żel type'em, sam mówimy otwarcie, że to jest Goon Grease, czyli Goon musi się świecić, ale nie jest to połysk typowo tłusty, jak w Goon Grease Oil Base, czyli w tym woskowym Goonie. Jest on średni, przechodzący w wysoki, kiedy nakładamy go na mokre włosy, ale generalnie ja bym go ukrył w takim średnim, przechodzącym w wysokim. Ten połysk nie jest dokuczliwy, to jest nadal w tych ramach, które, no nie ukrywam, będą satysfakcjonować i nawet tych, co e, lubią bardziej matowe produkty. Nie ukrywam, że bardzo dobrze zrobiło mi to, iż wróciłem do klasycznej wodnej pomady Water Base Gel Type, ponieważ bardzo dawno takiej pomady nie używałem, a Teraz prostota po użytkowaniu wszystkich produktów typu kleje, woski i tak dalej, prostota użytku normalnego wodniaka, ręcznie zrobionego wodniaka z odpowiednimi proporcjami, z przemyślanym składem jest czymś wspaniałym i Wam również go polecam. Generalnie zmywalność zero szamponu, sama woda, ten produkt spływa bez najmniejszego problemu. Produkt naprawdę zasługuje na ukłony. Po pierwsze, bardzo dobrze było, tak jak już mówiłem wcześniej, wrócić do klasycznego wodniaka, ale z przemyślanym składem i z odpowiednimi proporcjami. Kolejna kwestia. Dla fanów ciężkiej muzyki i dobrych fryzur idealny wybór, bo otrzymujemy dwa w jednym, mamy produkt i listę na Spotify. Także też kolejny plus. I ostatnią kwestią, ja bym jednak tutaj wziął to pod uwagę, ponieważ, no wiecie, mówimy no, o marce Lockharts, która już się zagnieździła spokojnie dzięki Kovas Supreme, dzięki chłopakom z Kovas Supreme zagnieździła się spokojnie w Europie. Bierzemy pod uwagę to, iż nadal Steve jest homebrewerem, nadal oczywiście robi to, aby zarabiać pieniądze, ale wysłuchuje naszych opinii i to, że on zmienił proporcje, nadal mając skład, zachowując na tej samej bazie, ale zmienił proporcje niektórych składników, aby lepiej nam się użytkował ten produkt. Chapeau bas, naprawdę nie było to tylko, wiecie, odbombienie kolejnej linii i zarabianie hajsu, ale przemyślenie tego, aha, dobra, dałem w Goonie troszkę ciała, więc tu wyjdę do Was nie tylko z nowym produktem okraszonym, powiedzmy, nową etykietą i jakimiś ekstra, ekstrasami, jak ja to nazywam, tak, czyli tą linią Spotify i tak dalej, ale zmienionym składem, gdzie ten produkt ma się przede wszystkim właśnie używać, a później być dookoła okraszony tymi ciekawostkami, bardzo ładną etykietą, no notabene naprawdę jedną z najlepszych etykiet, jaką widziałem, naprawdę ten Goon plus te płomienie dookoła, czcionki, to wszystko naprawdę jest wspaniałe, patrzy się na to bardzo dobrze, słoiki są troszkę inne niż klasycznie, jak nas Lockhart przyzwyczaił. No powiem tak, co chcieć więcej. Mała niespodzianka ode mnie dla Was.
Hey there, uh, friends in Europe. Just wanted to pop in real quick and say hi um, and say thank you for all the support that you've shown Lockharts throughout the years. Um, you guys have always been great to us, and uh, I want to let you all know that we are working on expanding our distribution in Europe pretty aggressively, so you should be able to get our products much, much easier, uh, much cheaper, and much quicker uh, from now on. So, uh, yeah, we, we really appreciate everything that you do, and we're working hard to make sure that we, we keep you guys happy uh, and looking good. So thanks, guys.
Mam nadzieję, że to, co przed chwilą zobaczyliście, spodobało Wam się, ma, będzie więcej takich akcji, dlatego kanał dla Gentlemana, dlatego sklep dla Gentlemana jest wyjątkowy, bo zawsze potrafi Was zaskoczyć. No i jakby nie patrząc, to hasło, które stworzyliśmy na początku przez Was i dla Was, zawsze będzie nam towarzyszyć. Mam nadzieję, że przez całą historię istnienia kanału i sklepu. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Nie zapomnijcie oczywiście, jeśli się film spodobał, strzelić łapę w górę, subskrybować kanał, ponieważ, no wiecie, te subskrypcje napędzają, nakręcają, mnie bardzo mocno podnoszą i motywują do tworzenia coraz to lepszych, innych, bardziej kreatywnych filmów i przychodzenia do Was nie tylko z recenzjami, ale też już niedługo z vlogami wyjściowymi, bo jak wiecie, przez ten okres covidowy nie można było się spotkać, nie można było za dużo uczestniczyć w różnego rodzaju eventach, a za niedługo wszystko, mam nadzieję, że wróci już do normalności, ale zaskoczę Was jeszcze nie jednym i to już niedługo. Nie będzie to poradnik, nie będzie to recenzja, będzie to zupełnie coś innego. Mam nadzieję, że się doczekacie, bo jak to mówią, cierpliwość popłaca. Ja mam na imię Karol. Dzięki za dzisiaj. Na razie, cześć, pa!